Cześć widzowie, w tym odcinku będziemy sprawdzać wszystkie SCP. SCP-001. SCP-001-J jest mechanizmem autodestrukcji. Naukowcy Fundacji wierzą, że jest wystarczająco silny, aby zniszczyć samą rzeczywistość. Składa się z okrągłego czerwonego przycisku umieszczonego w metalowej obwódzie. Grafika. Szukamy oryginalnej grafiki. Wiem, jak wygląda oryginalna grafika, więc jej szukamy. O! To jest SCP-001. Teraz zobaczymy, jaki jest następny SCP. Zapisałem sobie z tym stronę. Ulubione strony. O! SCP-002. Żywy pokój. SCP-002. Wszystko jak na razie. Co to jest? Opis SCP-PL-002 to pięcioatomowa cząsteczka nieznanego dotąd pierwiastka. Wszelkie próby zbadania właściwości lub składu podmiotu zakończyły się niepowodzeniem oraz przynajmniej częściowym uszkodzeniem aparatury badawczej. Grafika. Znam to SCP. Tak, znam je. Teraz pewnie SCP-003, ale na upewnienie się sprawdzę. Czy będzie po prostu tak po kolei, czy będzie różne nie po kolei. Tak, będzie ciągle po kolei. SCP-003. SCP-003. Wszystko. Centrala SCP-03 przeznaczona jest do sygnalizacji pożaru wykrytego przez czujniki ręczne, ostrzegające pożarowe ręczne przyciski oddymiania oraz zewnętrzne sygnały alarmowe, sterowania urządzeniami przeciwpożarowymi, klapa oddymiająca, brama lub śluza przeciwpożarowa. Okej, grafika.
No dziwne trochę. SCP-004. Co? Przeczytajcie se. Biała piłka tenisowa wykonana ze standardowego materiału o obwodzie 21 cm. To są drzwi. Piłka tenisowa. Pewnie jest twarda. Nie? Dobra. SCP-005. O, widzę, że to jakiś klucz. Opis SCP-PL-005 to ceramiczna muszla klozetowa. Pomimo iż jest to model typowo mieszkaniowy, wyróżnia się wąskim syfonem. Wszelkie cechy fizyczne obiektu nie są anomalne. Znakiem charakterystycznym jest tabliczka zamontowana wewnątrz spłuczki. To jest klucz! To sam klucz, a nie jakaś klozetowa klozet. Okej. SCP-6. Rzeka? Nie. 6.
Opis SCP-PL006 to zbiorcze określenie na grupę przedmiotów występujących na terenie całego kraju, przybierające one formę wierzb dowolnego rodzaju, nie różniące się zewnętrznie od zwykłych drzew, co znacząco utrudnia identyfikację. Aby dostrzec różnice w budowie, potrzebna jest analiza na poziomie komórkowym. Nie rozumiem, ale okej. To jest rzeka? Czy komar? To jest komar! Dobra, nieważne, lecimy SCP-007. Dobra, nieważne. To keter? A, dobra, później wam wytłumaczę, co to keter. Bo w innych odcinkach o SCP, z powodu takiego, że też będą o tym odcinki, o tych rodzajach różnych SCP. Wszystko. Okej, czyli nie mamy dowodu, co to jest i jak to wygląda i jak to się stało i cokolwiek. To jest po prostu chłop, który ma brzuch jakiś dziwny. Który ma brzuch zamiast planety. Nieważne, co powiedziałem właśnie. 008. Jest złożonym prionem, którego próbki znajdują się w odpowiednich budynkach kompleksu G2. Badania nad SCP-008 mają wysoki priorytet i są przede wszystkim nastawione na uniemożliwianie syntezy SCP-008. Nawet jeśli możliwe będzie to dopiero w odległej przyszłości. Czyli to jest jakiś budynek, tak? To jest jakiś budynek.
Nie, to jest zombie. Okej. Dobra, 9. What? Okej. Żywe organizmy, które zostały skażone SCP-009, należy poddać terminacji przez chemiczne osuszanie, a molekuły SCP-009 wyekstrahować i umieścić w pomieszczeniu przechowywanym. Opis SCP-009 to około nie wiadomo ile litrów substancji, która powierzchownie przypomina wodę destylowaną H2O z wyjątkiem jasno-czerwonego odcienia. Oki. SCP-10. Mieliśmy zrobić do SCP-099, ale jednak nie zdążymy chyba. Chyba zrobimy tylko do 10 właśnie. SCP-09 składa się z 6 najwyraźniej identycznych żelaznych obroży z metalowymi, numerowanymi znacznikami i jednego zdalnego pilota. Pilot oznaczony jest jako SCP-010-1, a obroże jako SCP-010-2 do SCP-010-7. Okej. Czyli to jest obroża. Dosłownie to będzie takie coś. Popatrzcie sobie na tą chwilę. Dobra, lecimy dalej. SCP-11. Nie 101, tylko 11. Okej, mega dziwne.
SCP-011 to pamiątkowy pomnik ku czci ofiar wojny secesyjnej w Woodstock w stanie Vermont. Statua przedstawia młodego żołnierza trzymającego u boku muszkiet. Jest wykonana z granitu wydobytego w nieodległej kopalni. Safe. O. Safe. SCP bezpieczny. To wam teraz to wytłumaczę. SCP Safe, czyli właśnie taki. To jest bezpieczny SCP, tylko że jakieś bliskie rzeczy z nim są niebezpieczne. SCP Euclid. To są SCP, które są tak średnio niebezpieczne i one mogą tak czy siak wyrzucić duże szkody, ale nie aż tak duże jak SCP Keter. Keter to najniebezpieczniejsze SCP. Mega niebezpieczne. Jeśli zobaczycie jakiegokolwiek SCP, to tak czy siak uciekajcie. SCP-12. Okej. Okej, mamy dwa pytania. Co robi SC... Nie, jedno tylko. Co pisze na SCP-012? Polska filia SCP. Zarejestrowane sygnały powinno się niezwłocznie przekazać Międzynarodowemu Departamentowi Sił Kosmicznych. Opis SCP-PL-012 to seria czterech sygnałów wychwyconych przez fundacyjnego satelitę T-40 dnia 2.10.2000. Czemu nie wiadomo którego roku? Czemu nie powiedzieli? Czemu nie powiedzieli?
No więc tak. SCP-13. Na 13 sobie zakończymy. Nie, na 15 kończymy. Co? Okej. Nie mamy żadnych odpowiedzi o SCP-13. To jest jakieś tajemnicze. Blue Lady. SCP-13. Papieros Blue Lady. Nie, to jest taka po prostu anime! Nie! To jest anime! Anime! Okej, to będzie jakiś obraz. O, nie mamy żadnych odpowiedzi chyba. Ja. O 14. No dziwnie. Jakiej klasy je... Klasa Keter? To jest klasa Keter. To jest klasa Keter. Słyszycie, widzowie? Keter. I ostatni SCP, jakiego będziemy mieli, to SCP-15. Okej, jakiś rurociąg. SCP-3008 pamiętam. Od razu mi się przypomniał. Nie ma o SCP-15 grafika. Czekaj, czekaj. Co? Jaka to klasa? Okej, przyjrzę się. SCP-015. Keter. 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 Klasa Keter. Uuu. O.
Mam różne klasy. Euclid, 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 safe. Euclid, safe, safe, safe. Czekaj. SCP-002 jest Euclid. SCP-003 był Euclid. SCP-004 był Euclid. SCP-005 ten kluczyk to jest safe. SCP-009 jest safe. Znaczy Euclid. Euclid. SCP-011 safe. SCP-013 anime safe. SCP-014 Keter. SCP-15 Keter. SCP-17 to też Keter będzie. 16 nie ma. Dobrze, dobrze. Więc na tym sobie dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać drugiego odcinka z wiadomości o SCP. Uwaga, uwaga. Cicho wam coś powiem, że w następnym odcinku pokażę wam na mapach SCP-3008.